Cześć, witamy Was w kolejnym Q&A. Zanim przejdziemy do odpowiedzi na fundamentalne kawowe pytania, pragniemy z całym zespołem podziękować Wam za wsparcie na portalu Polak Potrafi. Mamy już ponad 10 tysięcy i ponad 70 osób wspierających nasz projekt. Jak wiecie, nie siedzimy bezczynnie, tylko piszemy dla Was książkę, a możliwe, że już w tym tygodniu dostaniecie jej fragment w wersji demo, które opublikujemy na naszym fanpage'u. Pamiętajcie, że nie prowadzimy zbiórki w charakterze stan wyjątkowy. Tym sposobem wspieramy także Polak Potrafi, któremu oddajemy prowizję za przeprowadzenie całej zbiórki. Kurde, w ogóle nazwa zbiórka to jest bardzo zła nazwa na to, co robimy. Po prostu możesz wejść na tą stronę i zamówić sobie książkę, która jest w trakcie produkcji. Dostaniesz ją zaraz po zakończeniu akcji. A teraz zaczynamy nasze jedyne słuszne Q, Q and N. A. Kiedy robimy grilla?
Zależy, gdzie go robimy.
Najlepszego grilla można zrobić na ulicy Małachowskiego w Poznaniu.
Jak dobrze pójdzie,
Nie wiem.
To prawda.
Najpierw należy ustalić najważniejszą rzecz, czyli co będziemy grillować.
I w Sylwestra będzie dobrze zrobić grilla.
Otóż
Pogoda jest zarąbista.
Ja dzisiaj robię ognisko.
Weźcie zieloną kawę, dobrze strzela.
Ja, nieskromnie mówiąc, jestem już na to przygotowana.
Bo jedzenie z grilla jest podobno niezdrowe.
Mam bowiem takiego oto ziemniaczka.
Może w lipcu się uda.
Taki fajny, nie?
Powoduje raka.
No, myślę, że się nada.
Ja bym nie zrobił.
Może w środę?
Kawa czy herbata?
Z całym szacunkiem do herbaty.
Fajne pytanie, zdecydowanie
Może tak herbatka?
dla mnie kawa.
Pytasz dzika, czy sra w lesie.
Bardziej
Kawa.
Kola.
Kawa.
Ja wolę herbatę.
Oczywiście, że kawa.
A wieczorem herbata.
Kawusia. Mhm. Kawusia.
Po co Azi drabina?
No to jest bardzo proste, bo
Asia potrzebuje drabiny,
Drabina musi powiedzieć, co czuje.
Żeby mogła wejść do Hankozaur do domu.
Cały czas musi stukać sąsiadom w sufit.
Występuje w roli drugoplanowej. We wcześniejszym odcinku można to zobaczyć.
Rzepka się wspina, a że teraz nie może się wspinać, to
No to siedząc w domu teraz,
aby się wspinać.
Po szczeblach kariery.
Jak skończy się pandemia.
Myślimy o tym, żeby dać tej drabinie też prawo głosu.
Tak to jest z tymi drabinami.
Ma drabinę, żeby z niej schodzić po prostu.
Mam tutaj jedną, mogę wam pokazać. Tutaj sobie postawię.
Piecyk, piecyk, szyneczka.
Asia mu
Drabina jest bardzo ważnym aspektem życia.
Drabinę do chaty przyniosła, żebym mógł sobie pochodzić po niej, no nie?
Czy można powiedzieć Makao w środku pytania Brazylia czy Etiopia?
No moim zdaniem można powiedzieć coś.
Kakao!
Tak.
Zatkało.
Jeśli jest ostatni przelew na barze.
Brazylia czy
Makao, Etiopia?
Nie czaję po prostu.
Dla mnie odpowiedzią zawsze jest trzeci przelew, więc nie rób tego.
O to chodziło?
Ale to moje zdanie.
Można powiedzieć, tylko że to już wtedy nie jest pytanie.
I wtedy mówisz Makao. I dostajesz ten przelew, ale później za niego płacisz.
Czy wiesz, że najwyższa żyrafa na świecie jest wyższa niż wszystkie pozostałe?
To ja jestem tą żyrafą.
Tak.
Nie wiedziałem tego.
No w sumie to jest logiczne.
Otóż tak długo jest najwyższą żyrafą na świecie.
Jeżeli jelito takiej przeciętnej żyrafy ma około 80 metrów,
dopóki nie urodzi się i nie urośnie.
No, wiem o tym, to słyszałem. To jest prawda.
Żyrafa ta na pewno jest duża.
Przecież to nie jest możliwe nawet.
Ma też takie fajne...
Nie wiem, choć się domyślam.
Czy ta najwyższa na świecie żyrafa?
Bo wtedy ona będzie najwyższą żyrafą na świecie.
Duże nogi.
To jakiej długości jest jelito tej najwyższej żyrafy na świecie?
Wie, że jest wyższa niż pozostałe i jak się z tym czuje.
Dlaczego ludzie mówią siema na pożegnanie, skoro to skrót od jak się masz?
Może tak mówią osoby,
Może
Ludzie mają jedną tendencję.
Mają na myśli...
W Poznaniu lepiej jest się witać niż żegnać i...
No bo to jest skrót.
To trochę niekulturalne.
To, żeby rozmówca mógł się zastanowić.
Jak dasz człowiekowi lewą rękę, to za chwilę będzie chciał prawą.
Tak jest.
Jak się...
Mówią siema i wychodzą.
Się miej, albo...
Bo chcą się dowiedzieć.
Każdy człowiek idzie na bakier z prawem.
Zawsze.
Których nie interesuje to, jak się masz.
Najwięcej w Poznaniu się mówi na do widzenia siema.
Jak teraz się zastanawiam, może faktycznie nie powinnam tak mówić.
Jak się ma po rozmowie?
Jednocześnie się witają, zadają pytanie.
Jak się masz?
Trzymaj się. Cokolwiek.
Wszyscy tak mamy. I ja też tak mam.
Jak źle, to trochę przypał. Ha.
Więc nie dziwię się, sam mówię siema.
Tak prościej.
Masz na pożegnanie też na przykład.
Z czasem przerodziło się to na elo. Mówię elo na przywitanie, elo na pożegnanie. Każdy z nas tak ma, po prostu.
Wszyscy sobie ułatwiamy jakoś życie, no nie?
Może już więcej sobie nie pogadamy.
Co zrobić, żeby gołębie nie chciały zrobić gniazda na parapecie okna w kuchni?
Ponieważ bardzo chciałabym mieć jakiekolwiek zwierzątko, więc bym się bardzo chciała dowiedzieć.
Myślę, że
Dobrze jest puścić dźwięk jakiegoś drapieżnego ptaka.
Jakiś remoncik pierdyknąć, tak z 3 razy w tygodniu, głośna muza.
Taki gołąb, który mieszka całe życie w mieście, skąd on ma wiedzieć, jak brzmi sokół?
Jak to zrobić?
Zasadniczo to totalnie nie wiem.
My wybraliśmy sokoła i na YouTubie znaleźliśmy dźwięk sokoła.
Warto zostać najgorszym sąsiadem, jakby worst scenario.
Że można pokazać im, że ma się je wydzierane na nodze.
Kiedy widzicie, że gołąb chce zrobić wam gniazdo, domek, whatever na parapecie,
Wystarczy nie mieć parapetów.
Zacznij gotować indyjskie jedzenie. Nikt nie chce mieszkać koło kuchni, gdzie gotuje się indyjskie jedzenie.
Wyprzedźcie go. Ja już dzisiaj zrobiłem swoją chatkę na parapecie i no, gołąb musi szukać dalej. Po prostu.
I wtedy one sobie pomyślą, że jesteś jakimś creepolem, stalkerem i po prostu nie będą chciały mieć gniazda na parapecie twojej kuchni.
Dlaczego Kubuś Puchatek nosił tylko koszulkę?
No to zdradzę wam sekret.
Najwidoczniej
Mam na imię Kuba.
Bo
Reszta typów z tej bajki nie nosiła absolutnie nic, więc myślę, że to nad nimi warto się zastanowić.
Tygrys biegał goły, w sensie w samym futerku, także
Kubuś Puchatek pochodził z bardzo biednej rodziny i nie było go stać na spodnie.
Więc stwierdził, że będzie nosił samą koszulkę. Tak mi się wydaje, że tak mogło być, no.
Załóż spodnie!
Nosił tylko koszulkę, Kłapouchy nosił tylko kokardę.
Precz z mojego fotela, kłapouchy!
Miał chore plecy.
Każde imię kobiece w tym kraju kończy się na A.
Wygoda przede wszystkim.
Dlatego mogę stwierdzić, że Kuba to kobieta.
To była taka koszulka, do której nic mu nie pasowało.
Moda powinna być, no wiecie, dla ludzi albo dla...
Nosi tak naprawdę sukienkę. Tylko że jest taki trochę lambadziarski, no to nosi krótką miniówę i tyle.
Dlaczego kaczor Donald popyla bez spodni tylko w samej koszulce, a przed wyjściem spod prysznica owija się ręcznikiem?
A jakbym mógł nie nosić spodni, też bym to robił.
Nie potrzebował spodni, bo żadne nie pasowały.
Ma się tam na dole czym chwalić i tyle.
Ja nie wiem, może tak było.
Bladego pojęcia nie mam.
Bo ręcznik nie jest ubraniem.
Dlatego, żeby nie zamoczyć podłogi w łazience.
Tak się na szczęście dzieje, kiedy wychodzi tylko spod prysznica.
To jest ciężkie do wytłumaczenia.
Jak wychodzi z wanny, to ręcznik się zawija w kaczora Donalda.
Co się śni mrówkom?
Nie widziałam jeszcze nawet, żeby mrówki spały.
Może takie wielkie miasta.
Czasami mają koszmary.
Jak mrówki mają koszmary, to śni im się kij w mrowisku.
W mieścisku rozwozimy Uber Eatsa. I w mieścisku.
I każda ta drzemka ich jest bardzo krótka i
Zazwyczaj się cieszą, są szczęśliwe tam.
I mają szkoły, i szpitale, i
To mrówko może się śnić coś podobnego, tylko w takiej mniejszej wersji.
Biegają po mrowisku.
Kawiarnie, kwiaciarnie.
Prawdopodobnie nie są w stanie wejść w tę fazę snu, w której coś się śni.
Więc nie mając tych danych, nie jestem w stanie założyć, że mogą śnić.
Bo tego nie wiemy, prawda?
Jak mają miłe sny, to piweczko, hamaczek, słoneczko, sprawy.
Trzeba było się zreinkarnować jako mrówka.
Albo nic im się nie śni. Czasami się nawet ludziom nic nie śni.
Także no, mrówki mają dziwne sny.
Wspaniała historia.
Dzięki za uwagę, pozdrawia Was cała ekipa Brismanów.
Wspaniała historia.
Widzimy się już niebawem, odpowiemy na pozostałe pytania, które nam zadaliście i będziemy odpowiadać na nie cały czas, cały czas, cały czas, cały czas. Do zobaczenia już niedługo. Siema. Albo nie siema, może lepiej eluwa.